Serce Jezusa, serce cielesne, żywe i kochające serce naszego Zbawiciela. Serce, które biło w Jego boskiej piersi w chwili wcielenia. Serce, które kochało nas podczas Jego życia na ziemi, które przelało swoją krew do ostatniej kropli na górze Kalwarii. Serce wciąż mieszkające wśród nas w Najświętszym Sakramencie. Serce zawsze zjednoczone z osobą Boskiego Słowa. Serce, któremu należy się najwyższy hołd i uwielbienie. W czasach, gdy rozwija się obojętność religijna, kiedy gorliwość i miłość oziębły, Jezus ukazuje światu swoje najświętsze serce jako symbol nieskończonej, hojnej, ofiarnej miłości do ludzi. Płonące promienie Jego Najświętszego Serca są w stanie ożywić wiarę i rozpalić miłość w sercach, które stały się zimne i niewdzięczne. Papież Leon XIII w encyklice Annum Sacrum o poświęceniu się Najświętszemu Sercu Jezusowemu napisał: Najświętsze Serce jest symbolem i wyraźnym obrazem nieskończonej miłości Jezusa Chrystusa, która pobudza nas do odwzajemnienia się miłością. Ja chcę odwzajemnić tę miłość. Chcę, by kult Najświętszego Serca był ceniony, tak jak prosił o to nasz Pan podczas objawień, których 350 lat temu doświadczyła święta Małgorzata Maria Alacoque. Dołącz do apostolatu Najświętszego Serca. Ja i mój zespół w każdy poniedziałek, środę i piątek przygotowujemy dla Ciebie kolejny film na kanale Apostolatu Najświętszego Serca. Nasz Pan powiedział, że ci, którzy będą szerzyć to nabożeństwo, będą mieli swoje imiona zapisane w Jego sercu. Ja pragnę, aby moje imię było zapisane w Jego sercu. A Ty?